Konkurs muzeów był wydarzeniem na skalę światową, zorganizowanym z właściwym tego typu imprezom rozmachem i transmitowanym na żywo przez francuską telewizję. Pośród niezwykłych pojazdów z całego świata pojawił się ten żółty R E O, prowadzony przez Macieja Pedę, budząc żywsze zainteresowanie. Drugą nagrodę odebrał jednak Maciej Peda, którego muzeum w Gostyniu okazało się więcej niż godnym rywalem dla często większych i bogatszych konkurentów.
Konkurencja była naprawdę niesamowita, bo pokazaliśmy się w gronie najlepszych i największych muzeów zabytkowych samochodów w Europie. I jest to dla nas wielki zaszczyt, że wśród takich pojazdów zdobyliśmy uznanie jurorów i dostaliśmy tą piękną nagrodę. Ten samochód jest, jest już znany widzom Automaniaka, bo był prezentowany w tym programie. Jest to samochód amerykański, nazywa się R E O albo R E O. Ten konkretnie samochód jest to R E O Gentleman's Roadster dwucylindrowy z tysiąc dziewięćset ósmego roku. W tej chwili najstarsze zarejestrowane auto w Polsce.